Historia kina międzywojennego dzieli się na dwa główne okresy: filmu niemego oraz dźwiękowego. Zacznijmy jednak od początku. W tysiąc osiemset osiemdziesiątym szóstym roku Otmar Anschutz skonstruował prototyp kinematografu. Niecałe dziesięć lat później bracia Lumière udoskonalili i opatentowali ten wynalazek. Pierwsza publiczna projekcja ich filmów miała miejsce dwudziestego ósmego grudnia tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego piątego roku w paryskim salonie indyjskim Grand Café. Wyświetlono wówczas między innymi Wyjście robotników z fabryki, Polewacz Polany oraz najsławniejszy wyjazd pociągu na stację, podczas którego podobno widzowie siedzący najbliżej ekranu uciekali w popłochu, przerażeni widokiem sunącej na nich lokomotywy. Data ta oficjalnie uznawana jest za moment narodzin kina. Warto również wspomnieć, że pierwsze filmy miały prostą fabułę, przedstawiały głównie sceny z życia codziennego. Prawdziwy rozwój i wielkie lata kinematografii przypadają właśnie na lata dwudziestolecia międzywojennego. Początkowo filmy były nieme. Przeważnie jednak wyświetlanym obrazom towarzyszyła muzyka, zwykle grana przez artystę na sali lub też puszczana z gramofonu. Melodie były adekwatne do nastroju obrazu, co rozbudzało wyobraźnię widza i pogłębiało wyraz artystyczny. Ludzie bardzo chętnie oglądali komedie. Niezwykle popularna stała się Gorączka złota Charlie'ego Chaplina.
I've been looking high and I've been looking low, looking for my Shanghai Lil. I learned to love her. The little devil was just a butterfly. But you discover something on the level shining in her eye. Oh, I've been trying to forget her, but what's the use? I never will. I'll be looking high and I'll be looking low till I find my Shanghai Lil.
Kino nieme wykreowało pierwsze gwiazdy kultury masowej, takie jak Greta Garbo, Rudolf Valentino,
Jojo, czy pani umie już grać w jojo?
Pola Negri, a właściwie Apolonia Chałupka, Polka z pochodzenia, grająca w zachodnich produkcjach. Popularni byli również komicy, tacy jak Charlie Chaplin czy Buster Keaton. Prawdziwym przewrotem było udźwiękowienie. W tysiąc dziewięćset dwudziestym drugim roku opatentowano metodę zapisu dźwięku na taśmie filmowej, co wpłynęło na szybki rozwój sztuki kinematograficznej pod względem technicznym, jak i artystycznym. Pierwszym filmem dźwiękowym był powstały w tysiąc dziewięćset dwudziestym siódmym roku śpiewak jazzbandu Alana Croslanda.
Smiling at me, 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 nothing but little blue skies do I see. Do, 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 do. Bluebird singing a song. Nothing but little bluebird all day long. You like that slapping business? Never saw the sun shining so bright. Never saw things going so right. Noticing the days hurrying by. When you're in love, oh, don't they fly? Blue days.
Udźwiękowienie z jednej strony było prawdziwą rewolucją i kolejnym potwierdzeniem rozwoju techniki. Z drugiej jednak wytworzyła się pewna bariera między odbiorcą a nadawcą, ponieważ dany język ograniczał dystrybucję filmu jedynie do kraju, w którym był on używany. Bariera ta spowodowała to, że pojawiły się nowe techniki adaptacji. Dubbing, czyli zastąpienie ścieżki dialogowej głosami rodzimych aktorów, remake, realizacja filmu w miejscowych warunkach i z miejscową obsadą oraz napisy. Udźwiękowienie filmu spowodowało powstanie kinematografii narodowej. W Stanach Zjednoczonych, a szczególnie na przedmieściach Los Angeles, przemysł filmowy rozkwitał. Największe wytwórnie filmowe kręciły tam swoje filmy. Powstały tam liczne obrazy wielu gatunków, takich jak western,
You haven't got any ideas, have you, Farnley?
Except not to have ideas.
Make that clear.
There are a lot of things around here ain't clear.
You still talking about rustling?
And strangers.
film przygodowy
Oh, Tarzan, let go. I'm not awake yet. What's the neighbors think?
Oh.
Hurt?
Oh, I'm glad you woke me. I was having a nightmare. I was afraid.
Afraid?
I dreamt I was back in London in a horrible rushing taxi, and the radio was going, and I was on my way to play bridge with my three maiden aunts. <laughs> Thank you for being such a horrible kidnapping monster and keeping me here.
Jane.
Film gangsterski.
What Pete was saying just tonight, something about, uh...
Ah, he says that the South side she to get out of the line. I say, what are we going to do with the South Side? Let some of the other boys get theirs, too. I got all I wanted.
Johnny Lobo, he's talking about starting something.
Yeah? He's a looking for trouble, eh? <laughs> Goodbye, boys.
Goodbye, Louis.
Take a good care of yourself, eh? I see you some more.
Bye.
That's the wrong. No, no, I want the Lakers of four one seven.
Hello, Louis.
Warto również wspomnieć o pierwszym pełnometrażowym filmie animowanym, jakim była powstała w tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku disneyowska Królewna Śnieżka.
You wash the dishes. You tidy up the room. You clean the fireplace. And I will use the broom.
Just whistle while you work, and cheerfully together we can tidy up the place. So hum a merry tune.
W Europie przemysł filmowy najlepiej rozwijał się w Niemczech, we Francji i w Związku Radzieckim.
It won't take
We Francji powstawały przede wszystkim filmy psychologiczne i o tematyce społecznej. Pierwszą komedią francuską, jednocześnie pierwszym francuskim filmem dźwiękowym, był film pod tytułem Pod dachami Paryża, który powstał w tysiąc dziewięćset trzydziestym roku.
Alors bravo, hein, ça va pas mal cette fois-ci. On va encore reprendre le refrain une dernière fois ensemble, et ça va aller beaucoup mieux. Hein, alors la musique.
W Niemczech, przed dojściem Hitlera do władzy, powstał film pod tytułem Błękitny Anioł, który uważany jest za jeden z najwybitniejszych i najbardziej kultowych filmów kina. Przykładem spuścizny kinematografii radzieckiej może być komedia Grigorija Aleksandrowa Świat się śmieje. Bez wątpienia okres dwudziestolecia międzywojennego był bardzo istotny dla rozwoju ówczesnego kina.